Wymarłe zwierzęta od dawna fascynują wielu ludzi, a szczególne zainteresowanie budzą dinozaury nieptasie, głównie ze względu na ich ogromne i budzące grozę rozmiary. Na przestrzeni lat na temat dinozaurów pojawiło się wiele debat, zwłaszcza na temat tego, który drapieżny dinozaur był tym największym, jaki kiedykolwiek żył. Tymczasem lądowe drapieżniki z grupy ssaków często są omijane w takich debatach dotyczących rozmiarów. Być może dlatego, że ssaki wciąż żyją, albo dlatego, że nigdy nie zbliżyły się do tych największych teropodów. Co więcej, gdy temat już zostaje poruszony, niemal zawsze jako pierwsze pojawia się pewne wymarłe zwierzę, Andrewsarchus. Większość ludzi wierzy, że ten dziwny drapieżnik to niekwestionowany król ssaczych drapieżników lądowych. Jednak w rzeczywistości nie jest to prawda. Większość dowodów wskazuje na innego, znacznie mniej znanego drapieżnika, który jednak niemal na pewno zasługuje na ten tytuł. Arctotherium. Prawdziwe rozmiary tego potwora poznano dopiero w ostatnich latach, choć o jego istnieniu wiemy już znacznie dłużej. Szczątki odkryto po raz pierwszy ponad sto siedemdziesiąt lat temu w Argentynie. Pierwszy odnaleziony okaz nie był tak duży jak późniejsze, ale i tak wystarczająco duży, by wzbudzić zainteresowanie. Jego szczątki były również w doskonałym stanie, co pozwoliło paleontologom szybko ustalić, że mamy do czynienia z nowym gatunkiem niedźwiedzia. Ze względu na jego masywną budowę nadano mu nazwę Arctotherium, co oznacza po prostu niedźwiedź bestia. Otrzymał też nazwę gatunkową Bonariense, nawiązanie do miasta, w którym został odnaleziony. Wyjątkowa natura jego kości nie tylko pomogła naukowcom ustalić, że jest to niedźwiedź, ale też pozwoliła umieścić go w konkretnej rodzinie Tremarctinae, czyli rodzinie niedźwiedzi krótkopyskich. Pozwoliła nam to wywnioskować wyjątkowo pogłębiona czaszka, sprawiająca wrażenie nieco skróconej, cecha charakterystyczna całej tej rodziny. Obecnie znamy cztery rodzaje z tej grupy, lecz tylko jeden żyje do dziś, niedźwiedź andyjski, andoniedźwiedź okularowy. Rodzina Tremarctinae jest jednak najbardziej znana nie z tego przetrwałego gatunku, ale z wymarłego członka, Arctodusa, czyli gigantycznego niedźwiedzia uważanego za jednego z największych drapieżnych ssaków w historii naszej planety. I rzeczywiście był olbrzymi. Największe samce ważyły do dziewięciuset pięćdziesięciu kilogramów, co czyniło go porównywalnym z największymi znanymi niedźwiedziami polarnymi. A niewiele ustępował też Andrewsarchusowi, który według obecnych szacunków ważył maksymalnie jedną tonę. Taka masa sprawiła również, że Arctodus był większy od Arctotherium bonariense, którego maksymalna waga wynosiła około pięćset kilogramów. Jednak niższość Arctotherium względem Arctodusa nie trwała wiecznie, ponieważ od czasu odkrycia opisano jeszcze inne gatunki tego potężnego niedźwiedzia. Dziś znamy ich pięć: Angustidens, Bonariense, Tariense, Vetustum oraz Wingei. Wszystkie różniły się od siebie okresem, w jakim żyły oraz uzębieniem, ale największa różnica dotyczyła rozmiarów. Jeden gatunek zdecydowanie dominował nad pozostałymi pod względem postury – Angustidens.
To zdecydowanie najsłynniejszy gatunek Arctotherium i słusznie, był to prawdziwy tytan, jakiego świat prawdopodobnie nigdy wcześniej ani później nie widział. Początkowo paleontolodzy sądzili, że dorosłe osobniki osiągały od czterystu dziesięciu do tysiąca dwustu kilogramów. Przy takich rozmiarach był poważnym kandydatem do miana największego niedźwiedzia wszechczasów, ale niekoniecznie największego drapieżnika lądowego będącego ssakiem. Jednak niedźwiedzie krótkopyskie, w tym także ich współczesny przedstawiciel, są znane z dużego zróżnicowania wielkości w obrębie gatunku. Zauważalne są zwłaszcza różnice między samcami a samicami. Samce bywają nawet o pięćdziesiąt procent większe. Dotyczyło to również Arctotherium i z biegiem lat zespoły wykopaliskowe co jakiś czas natrafiały na ogromne samce Angustidens, które nieustannie przesuwały granice tego, jak wielki może być nawet ssaczy drapieżnik lądowy. Kulminacja nastąpiła w dwa tysiące jedenastym roku, kiedy to znaleziony w Buenos Aires okaz zszokował cały świat nauki. Miał gigantyczne kości ramienne, promieniowe i łokciowe, a ich pomiary pozwoliły naukowcom oszacować, że niedźwiedź ten mógł ważyć aż dwa tysiące czterdzieści kilogramów, czyli ponad dwie tony. Przy takiej wadze przewyższał nawet niektóre znane duże teropody, w tym dorosłego allozaura, a także ważył trzykrotnie więcej niż największy znany ceratozaur. Jednak paleontolog, który dokonał tych szacunków, zachował nieco ostrożności i stwierdził, że bardziej prawdopodobna waga to tysiąc siedemset sześćdziesiąt kilogramów. Nawet przy tej niższej wartości Arctotherium nadal byłby znacznie większy niż jakikolwiek współczesny drapieżnik lądowy, a także nieco cięższy niż wymarły Barinasuch z rodziny Sebecidae. To byłoby coś, ponieważ Barinasuch jest powszechnie uważany za największego drapieżnika lądowego, jaki istniał po dinozaurach. Co więcej, wspomniany okaz Arctotherium był nie tylko niezwykle ciężki, ale też bardzo wysoki. W pozycji stojącej mierzył cztery metry i trzydzieści centymetrów. Przewyższał tym samym zarówno przeciętnego tyranozaura rexa, jak i duże słonie afrykańskie. Ze względu na swoją niesamowitą posturę, paleontolodzy zaczęli nazywać go gigantycznym niedźwiedziem krótkopyskim, przydomek, który dzieli dziś z Arctodusem simusem. Za źródło gigantyzmu Arctotherium uważa się wyginięcie Hapalamanii, wysoce wyspecjalizowanego wszystkożercy, którego dieta była bardzo podobna do diety współczesnych niedźwiedzi, zwłaszcza niedźwiedzia andyjskiego. To mogło tworzyć silną konkurencję, a więc po zniknięciu Hapalamanii Arctotherium mogło w krótkim czasie gwałtownie zwiększyć swoje rozmiary, co pozwoliło mu stać się największym drapieżnikiem w okresie wczesnego Pliocenu i Plejstocenu. Dzięki tej przydatnej cesze Arctotherium stał się zabójcą gigantów. Badania izotopów węgla wykazały, że miał upodobanie do spożywania dużych ilości mięsa, szczególnie koni, tapirów, wielbłądowatych, makrauchenii, glyptodontów, olbrzymich leniwców naziemnych, toksodontów oraz gomfoteriów.
Lokalizacja uszczerbków znalezionych na szkieletach tych roślinożerców w połączeniu z odkryciem popękanych i zużytych zębów u Arctotherium sugeruje, że był to zarówno padlinożerca, jak i drapieżnik aktywny. Zazwyczaj zabijał, wgryzając się ogromnymi kłami w kark lub grzbiet ofiary z siłą miażdżącą kości, wspomagając się przy tym silnymi przednimi łapami, którymi zadawał swojej ofierze dodatkowe obrażenia. Pomimo pozornej ociężałości, Arctotherium angustidens był zaskakująco sprawny w doganianiu swoich ofiar, dzięki stosunkowo długim nogom, które umożliwiały mu osiąganie dużych prędkości. Mógł biec nawet sześćdziesiąt cztery kilometry na godzinę, co czyniło go równie szybkim jak niedźwiedź grizzly, który jest znacznie lżejszy. Posiadał też dobrze rozwinięte zmysły, zwłaszcza węch, który ułatwiał mu polowanie. Badania struktury czaszki wskazują, że miał silny nos zdolny do wyczuwania zapachów z odległości kilku kilometrów. Mimo tego imponującego arsenału, gigantyczny niedźwiedź krótkopyski nie był jedynie krwiożerczym drapieżnikiem. Badania jego uzębienia sugerują, że był ostatecznie wszystkożercą, który spożywał korzenie, owoce, jagody, a nawet trawę, gdy zdarzyła się okazja. Ta różnorodna dieta w połączeniu z ogromnymi rozmiarami dawała mu kolejną przewagę nad innymi drapieżnikami, takimi jak smilodony, Pterodictis, Canis, Protocyon, jaguary czy pumy. Niektóre z tych współczesnych mu mięsożerców, jak na przykład Smilodon, osiągały porównywalne rozmiary, ale nie były wystarczająco duże, by w pojedynkę zagrozić dorosłym osobnikom Arctotherium. To pozwalało naszemu gigantycznemu niedźwiedziowi krótkopyskiemu całkowicie zdominować tereny dzisiejszej Argentyny, a być może także Salwadoru oraz Boliwii. Na tych terenach znaleziska wskazują, że preferował otwarte równiny, choć zapuszczał się od czasu do czasu również do zalesionych obszarów. Pojedyncze odkrycia sugerują także, że Arctotherium od czasu do czasu zamieszkiwał tak zwane paleonory, czyli prehistoryczne nory, w których znaleziono szczątki wielu ich osobników, co prowadzi do hipotezy, że niedźwiedź ten mógł żyć w takich rodzinnych grupach. Mimo że wykazywał zdolność do wykorzystywania takich nor na swój użytek, nie uważa się, że samodzielnie je wykopywał. Badacze raczej zgadzają się co do tego, że Arctotherium przejmowało nory wykopane przez różne szczerbaki, na przykład pancerniki czy leniwce. Te nory odgrywały ważną rolę w życiu tego niedźwiedzia i czasami doprowadzały nawet do konfliktów, zarówno z innymi niedźwiedziami, jak i z pierwszymi właścicielami tych nor. Walki o te nory zdarzały się na tyle często, że paleontolodzy sądzą, że to właśnie ten gatunek niedźwiedzia odpowiadał za gwałtowny wzrost liczby paleonor we wczesnym paleocenie. Ciągłe ich przejmowanie zmuszało szczerbaki do ich opuszczania i kopania nowych. Oczywiście o ile nie zostały zabite przez niedźwiedzia, gdy ten przychodził odebrać swoją należność. Te walki bywały brutalne i często kończyły się głębokimi ranami, bardzo podatnymi na zakażenie. Jednak nory nie były jedynym powodem konfliktów wśród tego gatunku. Dorosłe osobniki miały wiele uszczerbków na swoich szkieletach, co sugeruje, że ich życie było pełne przemocy. Niektórzy naukowcy sądzą, że wysoki odsetek pękniętych zębów może też być częściowo wynikiem walk pomiędzy osobnikami tego samego gatunku.
Ten pełen agresji tryb życia mógł być czynnikiem odpowiedzialnym za wysoką śmiertelność wśród zarówno dorosłych, jak i młodocianych osobników. Ale to nie życie pełne adrenaliny pokonało tego giganta. Tym, co ostatecznie go zatrzymało, był sam ekosystem. Wraz z końcem wczesnego plejstocenu i początkiem środkowego, drapieżnicy na tych ziemiach zaczęli się znacząco różnicować, co oznaczało dla Arctotherium zmiany, do których albo musiał się przystosować, albo zginąć. W końcu przestał rosnąć i zaczął powoli znikać, aż wreszcie siedemset tysięcy lat temu Arctotherium angustidens całkowicie wyginął. To oznaczało koniec złotej ery w historii Arctotherium, ale nie koniec całej opowieści, ponieważ potomkowie Angustidens przetrwali i cztery, wtedy średniej już wielkości niedźwiedzie, kontynuowały dzieło swojego protoplasty. To zmniejszenie rozmiarów Arctotherium było dość zaskakujące, ponieważ w Ameryce Północnej, gdzie występował Arctodus, jego potomkowie z czasem stawali się coraz więksi, a nie mniejsi. Jednak ostatecznie to zmniejszenie rozmiaru okazało się korzystne dla Arctotherium, ponieważ te nowsze gatunki przetrwały tysiące lat dłużej niż Arctodus. I te cztery gatunki można podzielić na dwie wyraźne kategorie. Jedna grupa Arctotherium całkowicie zmieniła kierunek swojego rozwoju, przechodząc z głównie mięsożernego trybu życia na niemalże wegetarianizm. Do tej grupy należały Vetustum i Wingei, które były również najmniejszymi gatunkami Arctotherium. Badania ich poziomów izotopów pokazują, że specjalizowały się one w roślinności typu C trzy, takiej jak owoce i liście, choć od czasu do czasu nadal spożywały mięso, o czym świadczą skoki wartości izotopowych. Uważa się, że za tą mięsną przekąskę służył naziemny leniwiec Nothrotherium, ale możliwym jest też, że dochodziło do aktów kanibalizmu wśród tych niedźwiedzi. Ta ogólna zmiana diety najprawdopodobniej wynikała z ich przeprowadzki bardziej na północ, która sprawiła, że musiały zmierzyć się z wieloma drapieżnikami, które dostały się tam podczas wielkiej amerykańskiej wymiany, co znacznie zwiększyło konkurencję i zmusiło je do przystosowania się do spożywania innego rodzaju pokarmu. Wśród tych nowych drapieżników wymienić można między innymi lwy amerykańskie, wilki straszne, wilki szare, kojoty oraz Smilodona fatalisa. Choć przestawienie się na dietę roślinną zmniejszyło presję konkurencji ze strony dużych drapieżników, Wingei i Vetustum musiały teraz konkurować z mniejszymi wszystkożercami, co niosło ze sobą zupełnie nowy zestaw wyzwań. Tymczasem ich południowi kuzyni, Bonariense i Tarijense, zachowali preferencje gigantycznego Arctotherium względem diety mięsnej. Było to możliwe dzięki temu, że one skierowały się na południe. Żyły w Chile i Argentynie, gdzie nie musiały aż tak bardzo martwić się skutkami wielkiej wymiany gatunkowej. Spośród tej dwójki Arctotherium tarijense był mniejszy, około dwadzieścia procent lżejszy niż Bonariense, ale oba miały bardzo podobną dietę, obejmującą zwierzęta ważące od stu do trzystu kilogramów, co oznacza, że głównymi elementami ich diety były średniej wielkości wielbłądowate oraz konie.
Uważa się również, że oba te gatunki częściej niż ich olbrzymi poprzednik uzupełniały dietę padliną i kośćmi, aby zaspokoić swoje mięsożerne potrzeby. W przeciwieństwie do Angustidens nie były one największymi zwierzętami w swoim środowisku, więc nie mogły atakować wszystkiego, co się rusza. Dlatego pozostawiły młode osobniki tamtejszej megafauny większym drapieżnikom, takim jak gigantyczne jaguary czy Smilodon populator. Inni konkurenci obecni w tym samym czasie, którzy wywierali dodatkową presję, to między innymi duże psowate oraz oczywiście inne osobniki ich własnego gatunku. Ostatecznie jednak mimo mniejszych rozmiarów, zróżnicowana dieta tych nowych gatunków Arctotherium okazała się bardzo skuteczna, dzięki czemu przetrwały jeszcze przez ponad sześćset dziewięćdziesiąt tysięcy lat po wyginięciu wielkiego Angustidensa, ale ostatecznie same również wymarły. Znalezione przez nas szczątki pokazują, że cała czwórka wyginęła w okresie od dwunastu do dziewięciu tysięcy lat temu, z czego Wingei było tym ostatnim gatunkiem, który wymarł, bowiem jeszcze przez jakiś czas utrzymywał się na terenie dzisiejszej Wenezueli. Fascynujące jest to, że wszystkie zniknęły mniej więcej w tym samym czasie, mimo że zamieszkiwały różne tereny i miały też różne diety, co rodzi wiele pytań co do przyczyny ich wyginięcia. Choć trudno wskazać konkretny powód ich zagłady, paleontolodzy zauważyli, że wymieranie czwartorzędowe było z jakiegoś powodu wyjątkowo trudne dla tych wyjątkowych niedźwiedzi o dość nietypowej budowie ciała. Co oznacza, że ostatecznie ta masywna struktura ciała i stosunkowo wydłużone kończyny, niespotykane u innych niedźwiedzi, mogły odegrać istotną rolę w niezdolności do przystosowania się do zmieniającego się świata u Arctotherium, co ostatecznie zakończyło istnienie największego drapieżnika będącego ssakiem w historii naszej planety. Dzięki za obejrzenie tego materiału do końca. Mam nadzieję, że się spodobało i jeżeli tak, to zapraszam też do obejrzenia innych materiałów na tym kanale. Jeszcze raz dzięki i do usłyszenia.